Siema, to Dymo. Dzisiaj pokażę, jak y, edytuję zdjęcie. Ctrl A, zaznaczam wszystkie zdjęcia. Wrzucam do Photoshopa. Odpala mi się Camera RAW. Zacznijmy od końca, bo na początku miałem rodzinne zdjęcia jakieś z grilla. Gdzie to jest? Tak jak pisałem, o, pierwsze zdjęcie, co my tu mamy? Aha. Nawet niezłe, trochę chyba przepalony jest ten most. Zobaczmy. No, w sumie coś by się dało z tego wyratować. Jak kadr wygląda. Nawet ciekawie, pierwsze zdjęcie od razu nawet nieźle wyszło. Ten chodnik, no, trochę idzie tak w złym kierunku. I te motocykle trochę ciemne. Jakbym cieniami je podkręcił. Nie, nie, lipa, słabe zdjęcie. To już całkiem przepalone. Tutaj myślałem, że będzie odbicie lepiej wygląda. Policja mi podjechała, stanęli mi przed nosem, no. Ciekawie nawet, ciekawie. Muszę przyznać, że nawet niezłe z tymi niebieskimi światłami. No dobra, zaznaczę wszystkie. Na wszystkie wrzucę mój standardowy profil. Pyk. I tu już mam podostrzone i e, zuży-, wyciągnięta winieta i dystorcja. Teraz sprawdzę, czy mam tutaj aberrację najpierw. Nawet nie ma aberracji. Przeważnie jak jest jasna, ciemna kra... Nie jest tak źle. Dobra, nie muszę włączać aberracji. Ale dobra, po kolei. Temperaturkę troszeczkę cieplej zrobimy. Za fioletowo. Może troszeczkę zielonego. Nawet nieźle.
Dalej jest mnóstwo fioletowego. Może cieplej. O, cieplej. Dobra. To jest to. Myślę. Słabe zdjęcie chyba też w sumie. Policja zepsuła trochę. Ogólnie słaby kadr. Ten z motorami był już lepszy. A z budką? No, z budką słaby. Z daleka przepalony, czarne niebo, a most strasznie jasny. Ta, nic z tego nie będzie. To też słabe. Tutaj jecha, płynęła łódź z dyskoteką. Tu płynie. Słabe, słabe zdjęcie. No to jest nawet niezłe. Zacznijmy od tego. To jest ciekawsze. Już widzę. No, to mi się podoba. To mi się podoba. No to zrobimy tak. Eee, wszystkie już rzuciłem. Profil jest rzucony, tak? A w razie czego... A nie było wrzucone. A było, tylko... A, wszystkie były zaznaczone i wszystkich ustawiłem temperaturę. Jeszcze raz, zaznacz wszystkie. I na wszystkie narzucę profil. Dobra, i teraz tylko nacisnę na to zdjęcie. I teraz tylko to będę edytował. Ustawię temperaturę cieplejszą. Nie lubię za ciepło. I nie lubię za zimno. Chociaż no, tak ciepło jest dobrze. O. Ciepło jest fajnie i tak. Za zimno, za ciepło. Za zimno, za ciepło. W ten sposób. Taka ciepłota mi odpowiada. Trochę zmniejszę. No dobra. Jest dobrze. Dam na zero. A nie, dam dziesięć tu dodam, a to zmniejszę.
O, może być. Jest troszeczkę ciemny. Widzę, że tamten most jest przepalony w tle, więc go troszeczkę zmniejszając highlights zmniejszę przepalenie. Nic się praktycznie nie zmienia. Musiałbym bardzo dużo zmniejszyć. Stracę na miodności zdjęcia. W sumie dużo tej miodności tu nie ma. siedemdziesiąt. Puh, damy trochę kontrastu. Za dużo. Dobra, cztery. Cienie. Cienie mi dużo nie pomogą. Nie ruszam. Ktoś mi powiedział, że ciągle usuwam cienie, więc tym razem nie usunę. Tylko jak naprawdę trzeba podkręcić coś. Tu dużo nic nie daje praktycznie, dobra. E, jak dodam czarnych, o, robi się fajniej. Troszeczkę zdejmę czarnych. Czarniejsze, czarne, bardziej czarniejsze. Uch, tu białe teraz, białe mi się bawię. Białe, mocniej białe, białe, mniej białe. E, białych nie ruszam. Dam na zero. No i jaskrawość, krystaliczność. Muszę kupić lepszy obiektyw, żeby były bardziej krystaliczne zdjęcia, a nie podkręcam tym kla- clarity ciągle. Zbliżę sobie, żeby zobaczyć, jak to wpływa na zdjęcie. Nieźle. Jeszcze na so nasycenie kolorów. Przeważnie daję tak do piętnastu. Tu bym mógł oddalę. Tu bym mógł chyba więcej dodać. O, no tu sporo mogę dać. I nie psuję jakości. Tutaj już się za bardzo zmienia. Za małe zdjęcie. O, tu najbardziej widać, jak dodaje się ten kolor.
Dam na fulla i ściągam w dół. O, lipa. Jeszcze raz. Teraz będzie git. No dobra, trzydzieści trzy dałem. Jeszcze tym mogę bardziej podsycić. O. Dobra. Pierwsza zakładka ustawiona. A jeszcze zobaczmy, jak tu jest dosyć ciemno. Mogę całe zdjęcie podja-, rozjaśnić. Trochę kompozycję, ekspozycję. Oj, to za jasno. Przecież była noc. Nie będę robił jak w dzień. W sumie ekspozycja była chyba dobra. Nie, można troszeczkę zero przecinek jeden. zero przecinek piętnaście rozjaśnię. Tu jest dosyć jasno. Dobrze jest. zero przecinek jeden pięć rozjaśnię. Nie przepali tego mostu przez to. Lepszy kontrast się robi. Jednak zostawię. Jednak tutaj ustawiłem ekspozycję bardzo fajnie. Niech będzie tak jak jest. Fajnie tak cieniuje. Tu jest ciemne zdjęcie, a tu się rozjaśnia, rozjaśnia i tu jest jasno. No nie jest tak źle. Dobra, fajne zdjęcie. Teraz lecimy dalej. Tutaj podkręcić, no jest dosyć, kontrasty są duże, kolory ostre, więc tego nie będę ruszał. Yy, szum. I S O sto było, więc szumu dużego nie ma, ale gdzie jest czarno, to zawsze widać to. Uff, praktycznie nie ma. Praktycznie nie ma tutaj tego. Nie ma e, szumu, więc nie muszę usuwać szumu, a ostrość na samym początku ustawiłem przy profilu. Jak widać tu pięknie te samoloty w oddali. A to co to jest? Gwiazdy? Albo gwiazdy, albo deszcz meteorów. A to? Nie mam pojęcia. Chyba dźwig jakiś. Albo wieża. Co tam, co tam z tyłu było? Nie, tu jest park. W parku nie ma nic. No dobra. Eee, kolory. Za dużo mam żółtego tutaj. Jak zobaczymy, jakbym zmienił rozbłysk żółtych.
To się rozbłysk żółtych albo rozbłysk pomarańczowych. No, rozbłysk pomarańczowych można trochę zmniejszyć. Żółtych też, dobra. E, co zrobimy? Tu zielony mógłby być ciut mocniejszy. Nasycenie zielonych. O. I troszeczkę zielony, bardziej zielony dodam. Tak mi się podoba. Tego nie ruszam. No, no niech będzie. Co robimy jeszcze tutaj? Nic nie ruszam. Eee, dystorcja, winietowanie, wszystko jest tutaj ustawione. Aberracji nie ma. No i chyba to wszystko. Jeszcze jakby było ciemne obszary, to mogę osobno same czarne miejsca, przeważnie usuwam szum, e, używając takiego narzędzia. Tutaj Adjustment Brush, wstawiam rozmiar, najpierw zaznaczam maskę i na przykład robię tu czarne obszary. Przeważnie, żeby cofnąć, naciskam Control Alt i Z. Trzymając Alt, oddalam kółkiem i przybliżam. Oj. Oj. Nie. Mm. No dobra, tylko te obszary powiedzmy i tylko zrobię, oj, oj, tutaj jest wszystko narąbane. Czyli co, dam e, nowy.
I ten nowy, nie nowy. Tu mam, dobra, wszystko ręcznie ustawię na zero, zero, zero. I tylko chciałem usunąć szum tutaj, bo jest w czarnych miejscach, zaznaczyłem. Noise reduction, ale najpierw muszę wyłączę maskę. Zbliżę. O. I wyłączę szum. Nie za bardzo do tego szumu widać. Nic się nie zmienia. Aha, bo nie tam, gdzie trzeba patrzę. Heh. W tym miejscu powinno być. Pff. Zniknęło mi, ja pierniczę. Nie, nie zniknęło. Jest tutaj. Zbliżę. Proszę bardzo. Wyłączę maskę. I teraz odszumianiem. No coś tam widać. Jest szum. Rozmazuję. Pff, no dam sto procent. Praktycznie nic nie działa, bo, bo praktycznie nie ma szumu. No dobra. To by było na tyle. I dam zapisz. Zapisz. I następne. Mogę je, są te wszystkie nad wodą, myślę, mogę synchronizować. Te trzy. Shiftem zaznaczam. Synchronizuj. OK. I teraz mogę sobie przejrzeć. To jest e, nawet niezłe w sumie. Samolot mi się podoba. Tu jest jeszcze lepsze. Z samolotem.
Nie, nudne. To. Ten statek też do dupy. O. To jest lepsze. No ale miałem jedno tylko zdjęcie pokazać, więc e, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Na razie.